To może ja zaczynam. Portal Olzana, dzień dobry. Chciałam zapytać, jak wygląda sprawa odszkodowań tam za grunty? Chodzi o te grunty zajęte przez budowę obwodnicy w Żorach. Bo wiem, że miał być rzeczoznawca i ponoć te odszkodowania miały być wypłacane właśnie od kwietnia do bodajże czerwca. Jak na dzień dzisiejszy to wygląda?
Proszę Państwa, chcę podkreślić, bo informacje różne docierają do mediów, że niestety my nie mamy wpływu na to, w jakim trybie, w jakim czasie wypłacane są odszkodowania. Z informacji, które posiadamy, to rzeczoznawca otrzymał zlecenie i robi wyceny. Ja mam nadzieję, że te wyceny zaraz po tym, jak trafią do Urzędu Wojewódzkiego, zamienią się w decyzję odszkodowawcze i będą pieniądze wypłacone. Obiektywnie trzeba powiedzieć, że Urząd Wojewódzki ma bardzo dużo pracy, zajmuje się takimi sprawami z terenu całego województwa i terminy, które zostały zawarte w ustawie, które mówią o tym, że odszkodowanie powinno być wypłacone w ciągu 30 dni od uprawomocnienia się decyzji, są po prostu nierealne. To jest niemożliwe do spełnienia.
Dobrze, dziękuję.
Basia Nieckowska, Telewizja Kanon. Ja mam pytanie co do tego stworzenia systemu informacji kulturalnej. Gdzie te ekrany się pojawią? Jakie te informacje będą? Czy to tylko będą zapowiedzi, czy to będą jakieś fragmenty już imprez?
System e-informacji kulturalnej składa się z takich dwóch zasadniczych elementów. Jeden to jest stworzenie portalu internetowego o życiu kulturalnym Żor, o wydarzeniach kulturalnych. Istotnym elementem tego systemu jest to, że wszyscy, którzy są zainteresowani, będą otrzymywać za darmo informacje na telefony komórkowe w formie SMS-ów. Informacje o tym, co się w mieście dzieje. Drugi taki ważny element całego systemu to jest ustawienie w Żorach 5 ekranów LEDowych, które będą w dosyć dużym formacie, bo w wymiarach, o ile pamiętam, 2 na 3 metry, które będą pokazywały szybko zmieniające się oferty kulturalne. A jaką to dokładnie przybierze formę, bo Pani zapytała, czy to będą fragmenty wydarzeń, czy tylko jakieś statyczne obrazki, no to nie chcę rozstrzygać, to administrator będzie
A ta kwota, którą dostaliśmy tutaj na informacji, to obejmuje i portal, i te ekrany, czy tylko i wyłącznie ekrany?
ekran.
Tylko i wyłącznie ekrany. Dlatego, że nasz projekt składał się z dwóch części, takiej powiedziałbym inwestycyjnej i miękkiej.
To jest tylko na ekrany.
I nie można było niestety, tak zostało to zinterpretowane, połączyć, więc wybraliśmy oczywiście droższą część do współfinansowania przez Urząd Marszałkowski, czyli te ekrany, a portal robimy ze swoich pieniędzy.
Mhm. Kiedy ten portal powstanie i czy to będzie jakaś podstrona głównej strony Urzędu Miasta?
Tak, będzie przekierowanie z głównej strony, ale też oczywiście samodzielnie będzie można wchodzić. Kilka nazw jest, o ile pamiętam, pani rzecznik, jest zarezerwowanych.
Mhm.
E-Kultura Żory, bodajże Kultura Żory, także cokolwiek się tam wpisze, to powinno się trafić na ten portal.
Tak.
Mhm. Kiedy planujecie uruchomić ten portal Państwo?
Tutaj jest do końca maja mają być te ekrany i to powinno być równolegle, prawda?
Mhm. A jaki koszt mniej więcej stworzenia razem z tym portalem, o ile się powiększy ta kwota tutaj tego podana, tutaj tego jest dofinansowanie, całkowity koszt?
Tak, ja tutaj dałam do tych ekranów LED te ceny.
Mhm. Mhm. Czy to już jest razem podliczona z portalem, tak?
Nie, nie, to jest bez portalu, to jest tylko za ekrany.
Nie. Mhm.
Ale o ile pamiętam, około
Łączny koszt.
Mhm.
30 tysięcy portal, tak? Z tym systemem, tak. Tak to miało być.
Tak, tak.
Nie wiem, jak jest po przetargu, ale w założeniach było około 30 tysięcy.
Pani tutaj już też, już przepraszam, że tak zadaję pytania, ale Pani też wspomniała tutaj o tym przebudowie pływalni, jakby coś więcej na ten temat Pan Prezydent mógł powiedzieć, jakie koszta, jak będzie wyglądała ta pływalnia?
Mhm. Mhm. Mhm.
Rozbudowa polega na tym, że do istniejącego basenu, który też będzie wyremontowany, zostanie dobudowana część, która będzie częścią, myślę, bardzo atrakcyjną, część taka rekreacyjna. Będą brodziki dla dzieci, sztuczna fala, jakieś groty w tym basenie będą zjeżdżalnie, wanny spa, sauny. Także sądzę, że atrakcyjność tego basenu znacznie wzrośnie. Pojemność basenu wzrośnie, tak przypuszczamy, około 3-4 razy. Po prostu tyle ludzi będzie mogło na raz wejść, bo teraz ta Niecka miała bardzo ograniczoną pojemność. Tam mogło się kąpać, ile pamiętam, 40 osób naraz. Teraz będzie mogło wejść dużo więcej. Rozbudowa również obejmuje część recepcyjną. Będzie hol, kawiarnia. Całość na pewno stanie się dużo bardziej atrakcyjna. Przewidujemy jednocześnie wybudowanie parkingów przynajmniej na jakieś, zakładamy, 130 samochodów, także sądzę, że ten parking powinien wystarczyć. Jak nie, to znajdziemy dalsze miejsca w okolicy.
Będzie również wybudowana pod parkingiem pompa cieplna po to, żeby jak najtańszym kosztem, jak najniższym kosztem ogrzewać wodę w basenie.
Mhm. Inwestycja jest realizowana ze środków miejskich, budżetu miasta, czy macie Państwo jakieś dofinansowanie?
Inwestycja jest całkowicie ze środków miejskich.
Mhm.
Brutto kosztuje 19 milionów.
Ja tutaj zawarłam cenę, dałam
Mhm.
Tak.
informację. 116 315 zł i 91 groszy.
Z tym, że realizuje to Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, który jest płatnikiem VAT, także będzie mógł ten VAT odzyskać, dlatego że VAT jest zawarty w biletach na basen, także będzie mógł skorzystać z odliczenia VAT-u. Także ten koszt spadnie o podatek VAT dla MOSiR-u. I czas budowy ma być 12 miesięcy. Po świętach powinna być podpisana umowa.
Tak, 6-7 kwietnia mniej więcej mam takie terminy z zamówień.
Dagmara Bator, Kurier Żorski TV. Rozpoczęto budowę pawilonu wystawienniczego. Jakie są cele założenia tego projektu?
Chcemy, żeby ten pawilon był swego rodzaju wizytówką Żor. Jest on świetnie położony przy drodze krajowej, która w tym miejscu krzyżuje się z drogą wojewódzką 935. Będą tam odbywały się wydarzenia promujące Żory, ale na co dzień będzie tam również oferta inwestycyjna przeznaczona nie tylko dla przedsiębiorców, ale również dla osób, które szukałyby na przykład miejsca pod budowę domu. Naszą polityką w następnych latach będzie przyciąganie nowych mieszkańców. W tym celu zmieniamy plan zagospodarowania przestrzennego. Chcemy, żeby było w Żorach bardzo dużo atrakcyjnych terenów i chcielibyśmy ułatwić ludziom poruszanie się w gąszczu ofert, tak żeby w jednym miejscu można było jak najwięcej ofert znaleźć. Tam będzie również restauracja, bo to będzie na dwóch poziomach. Chcemy, żeby to była dobra restauracja, żeby ludzie zatrzymywali się specjalnie też dla tego celu, czyli żeby skorzystać z tej restauracji. Jednocześnie zachęcić chcemy do zatrzymania się w Żorach i odwiedzenia Żor. My to dostrzegamy, myślę, że wszyscy dostrzegają, że bardzo wielu turystów przejeżdża przez Żory, bo to jest droga turystyczna i się nie zatrzymuje w Żorach, więc trzeba stworzyć kilka takich atrakcji przy trasie, żeby ludzie zatrzymywali się w Żorach.
Kiedy planowany jest termin zakończenia budowy?
Myślę, że do końca wakacji stanie ten pawilon.